Ciężkie czasy dla agentów. Część szesnasta. Rozdział siódmy. Powtórka z rozrywki. Determinanty. Motto. Hej tam pod Krakowem, skąd ta Wisła płynie, rozwaliła nam się świnia na polskiej krainie. Jak się tu upasie, przyjdą lepsze czasy, zabijemy pałą świnie, narobim kiełbasy. Tymi kiełbasami zamiast denatury wytrujemy wszystkie w Polsce prusaki i szczury. Przyczyna rozpadu Z S R R była gospodarcza. Z S R R z winy komunizmu miał gospodarkę surowcową. Proces gnicia rozpoczął się dlatego, że Rosja ma pecha. Przypadły jej w udziale niezliczone bogactwa naturalne. Przeklęta ropa i przeklęty gaz, przeklęte złoto i uran, przeklęty mangan i nikiel, podarowane naszemu krajowi w niewiarygodnych ilościach. Niezliczone bogactwa to nasze nieszczęście, jak banany w kraju Papuasów. Papuasi też mają pecha. Przyszło im żyć tam, gdzie nigdy nie ma mrozów. Nie muszą budować domów, mogą zasłaniać się od deszczu palmowymi liśćmi. Nie muszą pracować ani myśleć. Banany rosną na każdym drzewie. I to łatwe życie jest hamulcem ich rozwoju. Mój kraj też ma pecha. Kraj może gnić przez dziesięciolecia, nauka może stać w miejscu lub cofać się, lecz nie trzeba niczego zmieniać. Wszystko można kupić w Ameryce, nawet chleb, i zapłacić surowcami naturalnymi. Dlatego proces gnicia ciągnął się przez dziesięciolecia. W innych okolicznościach radziecki socjalizm runąłby jeszcze szybciej. Gospodarkę surowcową po Z S R R odziedziczyła Federacja Rosyjska. Pierwszym obowiązkiem nowych władz Federacji Rosyjskiej była zamiana gospodarki surowcowej na gospodarkę nowoczesnych technologii i produktów wysoko przetworzonych. Nie trzeba było wymyślać niczego nowego. Wystarczyło robić tylko to, co robił Lenin bądź też Chińska Republika Ludowa. Nawet na zasadzie bezrozumnego małpiego naśladownictwa. Lenin zawarł z Niemcami pokój brzeski i wprowadził N E P. W Federacji Rosyjskiej niczego takiego nie miało miejsca. Nic się nie zmieniło. Gospodarka Federacji Rosyjskiej jest tak samo surowcowa, jak była w Z S R R.
Wszystko opiera się na eksporcie surowców, a Rosja pod rządami Putina to kraj o gospodarce na poziomie kraju trzeciego świata. I tak jak trzeci świat opierał się kiedyś na eksporcie bananów bądź kawy, tak Rosja nie produkuje dziś dosłownie niczego oprócz gazu i ropy. I jak te banany są droższe, to pensje są wyższe. Co będzie, gdy będą tańsze? Nie dziwi mnie jednak to, że ludzie rządzący obecnie Rosją nie potrafią tego zrozumieć. Albo kombinują w sowieckim stylu, myśląc tylko o szpiegostwie, w tym gospodarczym. A Chińska Republika Ludowa z eksportera surowców stała się ich importerem. Jest największym światowym konsumentem energii. Import surowców do Chińskiej Republiki Ludowej stale się zwiększa. Chińska Republika Ludowa podejmuje aktywne działania w celu zapewnienia dostaw. I nie chodzi tu bynajmniej o dostawy z Federacji Rosyjskiej. Niezależnie jakie byłyby tego przyczyny, surowcowość gospodarki Federacji Rosyjskiej pozostaje faktem. Ropa, gaz, metale i drewno stanowią ponad osiemdziesiąt procent eksportu. W dwa tysiące siódmym roku wartość eksportu wynosiła trzysta sześćdziesiąt pięć miliardów dolarów, w tym ropa i gaz sto pięćdziesiąt pięć miliardów. Od roku dwa tysiące siódmego, którego dotyczą powyższe dane, surowcowość gospodarki Moskowii jeszcze się pogłębiła. Udział samych tylko węglowodorów w dochodach eksportowych wzrósł ponad siedemdziesiąt procent. To jest tendencja stała. Nie widać symptomów zmiany. Pogarsza się sytuacja ekonomiczna Rosji. Źródłem problemów jest zbyt duża zależność budżetu od eksportu ropy i gazu. Jak donosi dziennik Wiadomosti, po przyszłorocznych wyborach prezydenckich konieczna może być dewaluacja rubla. Na rosyjskiej gospodarce negatywnie odbija się ciągły wzrost importu przy niezmieniającym się eksporcie, piszą Wiadomosti. A w Rosji gaz i ropa to ponad siedemdziesiąt procent dochodów eksportowych. Oznacza to, że rosyjski budżet praktycznie zależy od cen na światowych rynkach. Do tego Rosji nie udaje się przyciągać kapitału i inwestycji. Tylko w ubiegłym roku odpłynęło z Rosji prawie czterdzieści miliardów dolarów. Z powodu korupcji i braku ochrony własności boją się inwestować zachodnie koncerny, a bogaci Rosjanie też wolą lokować pieniądze za granicą. Inercja popycha bowiem Rosję, zdaniem Jurgensa, w kierunku utrwalenia surowcowej orientacji gospodarki, deindustrializacji i degradacji sfery instytucjonalnej w wyniku wszechogarniającej korupcji.
Dane z lat następnych pokazują, że surowcowość gospodarki Moskowii po przejściu przyspieszenia maksymalnego wysyca się, przy czym maleje udział innych surowców na rzecz węglowodorów. dziewięćdziesiąt procent dochodów budżetu to zysk ze sprzedaży ropy i gazu. Jest to dziwne i trudno wytłumaczalne, ale są oznaki zdające się wskazywać, jakby surowcowość gospodarki Moskowii nie była nieintencjonalnym dryfem, tylko była celowa, zamierzona i zaplanowana. Jednym z kluczowych elementów koncepcji Putina, który chce zbudować trzecie światowe imperium rosyjskie, po Rosji carskiej i Rosji sowieckiej, jest umacnianie politycznej kontroli Moskwy nad zaopatrzeniem Europy w energię. Amerykańscy analitycy uważają, że Rosja chce do dwa tysiące trzydziestego roku przejąć kontrolę nad połową wszystkich dostaw gazu do Europy. Ich zdaniem nowe imperium rosyjskie Putina może być finansowane jedynie dzięki stałym dochodom z eksportu surowców energetycznych, przede wszystkim gazu. Na podstawie tylko tych danych to wygląda jak świadome popełnianie samobójstwa. Motywy nie są znane. czterdzieści procent wszystkich zasobów świata znajduje się w Rosji, a liczba mieszkańców to dwa i pół procent. To nie może trwać długo. Gospodarka surowcowa oddziaływała w kierunku rozpadu Z S R R i tak samo oddziałuje w kierunku rozpadu Federacji Rosyjskiej. W Rosji Putina i Miedwiediewa względna stabilność podtrzymywana jest dzięki wysokim cenom za ropę i gaz. Tak było kiedyś w Związku Radzieckim. Jednak kiedy w połowie lat osiemdziesiątych cena ropy spadła do dziesięciu dolarów za baryłkę, system zaczął się sypać. Nie pomogły nawet próby reform od Gorbaczowa. Z S R R wpadł w potężny kryzys gospodarczy i w końcu przestał istnieć. To samo według ekspertów grozi dzisiejszej Rosji, jeżeli nie podejmie stanowczych kroków w celu zmniejszenia uzależnienia gospodarki od cen na surowce energetyczne. Hucznie ogłoszona przez prezydenta Miedwiediewa polityka wielkiej modernizacji i przeniesienia punktu ciężkości na nowe technologie wymiernych wyników jak na razie nie przyniosła. Moskowia nie jest zdolna do samodzielnego, wyłącznie własnymi siłami przestawienia swojej gospodarki z surowcowej na bardziej zaawansowaną. Takie przestawienie nie jest możliwe bez pomocy Unii Europejskiej. Rozpad Z S R R polegał na wyjściu z niego republik związkowych. W Z S R R oprócz republik związkowych były jeszcze republiki federacyjne. Te już nie były tak odważne. Przygotowywały się do ogłoszenia niepodległości, ale z samym ogłoszeniem poczekały na rozwój wypadków. Jedyną republiką federacyjną, która odważyła się ogłosić niepodległość, była Czeczenia. Moskowia postąpiła zgodnie z zasadą karania grupy. Jeżeli chcesz ukarać grupę, uderz w najsłabszego.
Aby steroryzować pozostałe republiki federacyjne i odebrać im wolę wybicia się na niepodległość, Moskowia na ich oczach Czeczenię przykładnie po rakarsku oprawiła. Rosja prowadzi na Kaukazie wojnę kolonialną i tam popełniane są zbrodnie. Na ogół są to operacje specjalne, kiedy wojsko wkracza do jakiejś miejscowości, morduje ludzi, bierze zakładników. W republikach federacyjnych aspirujących do niepodległości przeprowadziła zmiany personalne, ale one są do łatwego odrobienia. Można nawet powiedzieć, że zastępowanie nominatów z centrali moskiewskiej już się dokonuje. Tyle, że tego nie robią niepodległościowcy republik federacyjnych. Stanowiska kierownicze w administracji terenowej przejmują organizacje przestępcze. Wytworzyła się sytuacja patowa. Dopóki Republika Federacyjna wierzy, że Moskowia ma możliwości militarne potraktowania ją jak Czeczeni, z niepodległością się nie wychyli. W najbliższym czasie ma być przeprowadzony w Rosji powszechny spis ludności. Wobec tego miliony ludzi na Syberii mają wypełnić w ankiecie rubrykę narodowość. Już teraz wielu z nich deklaruje, że poda nie rosyjską narodowość, lecz syberyjską. Nie chcą mówić o sobie jak dawniej, że są Rosjanami, lecz Sybirakami. Wy tam w Moskwie macie swoją działkę, a my tu na Syberii swoją własną. Ludzie pracujący na Syberii nie chcą podlegać Moskwie. Obserwujemy rozkład narodu rosyjskiego. Pytam ludzi, o co się toczy wojna na Kaukazie. Po co nam ta wojna? Pewien polityk wyjaśnia mi, że Czeczeni chcą odłączyć się od Rosji. Mówię więc, a niech się odłączają. Na to mi replikują, że za Czeczenami pójdą inne narody. Pan rozumie? Sami przyznają, że wszystko się trzyma na przemocy, na krwi. Żadnej przyciągającej siły Moskwa nie posiada. Jeżeli pozwolić, to wszyscy pouciekają. Czeczeni, Tatarzy, nawet Rosjanie nie chcą żyć pod władzą Moskwy. Wszystko się trzyma na strachu, przed przemocą, przed śmiercią. Tak było zawsze. Rosja to więzienie narodów. Oczywiście Rosja pozostaje więzieniem narodów. Jeśli tylko otworzą bramę, wszyscy z tego więzienia uciekną.